Stara historia, chyba warta wspomnienia, o zostawaniu samotnym ojcem. Brat zrobił niespodziankę swojej żonie. Już wcześniej mu mówiła, że to czas na zamieszkanie razem i że mogliby wreszcie zacząć rozglądać się za mieszkaniem. Małe backstory, jego żona to była ropucha jakich mało. Wszystko było nie takie jak trzeba. Samochód za mały i nie ten kolor, chociaż nie miała prawa jazdy i dobrze, do tej pory wierzy w prawo większego na drodze i chyba nie tylko tam. Firanki w domu nie takie, chociaż jej matka nam je wybierała. Sukienki wybierał brzydkie i nie ten kolor, masło nawet złe kupował. No i jebaniutki kupił mieszkanie. M dwa w centrum Warszawy. Kasa taka, że spokojnie za to dwie mleczarnie mógł kupić w naszym rodzinnym Zachędorzu razem ze wszystkimi cyckami we wsi. Ale chciał zaimponować, to zaimponował. Mieszkanie w nowym bloku, osiedle strzeżone, tylko łazienka i kibel zrobione, tak to ściany gołe jak wiadomo kto w połowie filmu. No ale mi powiedział spoko, spoko, Renia do pracy pójdzie, a mi kredytu udzielą. Ta, pójdzie jak przestaną Bravo Girl wydawać, bo jeszcze to pinda czytała. Ogólnie ożenił się z nierobem, który doił go z pensji adwokata świeżo po aplikacji. Ale to na bok. Z pół roku temu zadzwonił do mnie i spytał, czy mu pomogę z wnoszeniem mebli, bo <laughs> kredycik dali i był w Ikea. No jasne, akurat wolne dostałem, to już pędzę mu meble składać. No ale tak przekonywał, że Renia to, Renia sram to, żal mi się go zrobiło, to przyjechałem. Kto by pomyślał, że człowiek z firmy ochroniarskiej może mieć więcej rozumu w głowie niż prawnik po studiach. Plan był taki, pożyczył furgonetkę od jakiegoś swojego kumpla. Ja wraz z młodym, ze czteroletni Kajber w tym czasie niby kumaty, ale jednak głupi jak but, zupełnie jak ojciec, mu pomagam rozładować auto, a on w tym czasie jedzie po Renie i pokazuje jej niespodziankę, że niby do jakiegoś kumpla jadą. No plan zajebisty. Pojechaliśmy. Młody ucieszony, że o tata, ale dom duży i ale będzie fajnie, tu będzie mój pokój i lesolaki moje. Czułem, że Reni się coś nie będzie podobać. Jakoś w trzech czwartych roboty on pojechał po tę swoją żabcię. Zostały same lekkie rzeczy, to młody też nosił, wszystko fajnie. Wnieśliśmy wszystkie rzeczy, no i patrzę, a brat zostawił paczkę Marlboro. In before woźny z kapitana bomby, więc biorę jednego i idę na balkon zapalić. Ledwo spaliłem do połowy i usłyszałem domofon już po krokach tego orka, bo przed ślubem nawet było małe tasowanko do jej zdjęć w bikini, ale potem z dnia na dzień wpieprzała chyba kolejną małą piekarnię. Wiedziałem, że będzie inbowo. No i nie myliłem się. Pierwszy pocisk od progu. <laughs> Fajnych masz kolegów, jak w pustym mieszkaniu siedzą, pewnie menel jakiś. No nie, Renia, <laughs> kupiłem nam mieszkanie, zoba! Co? Takie małe? No i potem się dostało, że meble nieposkładane, kolor ścian szary, chuj, że nawet podkładu pod tynk nie zdążył nałożyć, tylko dwa pokoje, ogródka nie ma, no na trzecim piętrze trochę ciężko, furtka jakaś wjazdowa i ona się czuje inwalidowana, tak powiedziała. Że młodego zabrał do pracy ze sobą, jak on taki delikatny i że firanek nie kupił. Po czym wyszła i pierdolnęła drzwiami.
Szkoda mi się ich zrobiło, chociaż bardziej młodego, bo niczemu nie zawinił, ale ten stary debil i tak wyszedł za nią i już na klatce ją przepraszał. Ja tam stałem na balkonie i kisnąłem z beki. Nawet nie zdążyłem odgasić, jak wyszła. Miałem jeszcze swoje wiceroje, to odpaliłem, bałem się wrócić, bo może jeszcze ta locha by wróciła i by mi wyjebała, jakbym się nawinął. Spaliłem drugiego akurat jak brat wrócił ze łzami w oczach i wkurwiony zaczął odpakowywać meble, zaraz za nim ta cipa. Oczywiście w niczym nie pomoże, tylko klepie es em eski z przyjaciółeczkami. Idę mu pomóc, a ten mi z wejścia. Zajebałeś mi szlugi. Wziąłem jednego! To gdzie reszta? A, sorry. I sięgam do kieszeni. Pusto. Do drugiej. Pusto. Coś jest nie tak. Ej, były tu, serio. To gdzie są? I nagle słyszymy krzyk młodego. Z kibla. My już panika w oczach i biegniemy do niego. Tata boli! No wydarł się, jakby mu coś tam właziło bardziej niż wyłaziło. Otwieramy drzwi, a tam powódź. Brat się tak zdziwił, że aż się poślizgnął o brązową magmę, jak nic by się wyjebał, gdybym go nie utrzymał. Synek, synek, co jest? Losy! Jakie losy? Młody pokazał palcem na pustą paczkę. No zjadł szlugi. Przeszedł samego siebie. dziewiętnaście sztuk, każdy warty wówczas jakieś osiemdziesiąt osiem groszy, wchłonięty przez młodego. Patrzymy i faktycznie, w gównie pływają szlugi. Smród jak nie wiem, nie wyobrażajcie sobie nawet, ale dla ciekawskich napiszę. Trochę zgnilizny, dużo gówna i jeszcze więcej zapachu starych, zadymionych tanimi szlugami ubrań. Ale co ciekawe, to nie były całe szlugi. To były kiepy. Nie wiem jak, ale młody trawił je tak, że się wypalały. Widać było kawałki popiołu, na jednym nawet kawałek czerni na gilzie, albo to gówno mniejsza. Renia tylko woła, co tak śmierdzi? Boże, co ty za zasrane mieszkanie kupiłeś? Brat podniósł jeszcze jednego kiepa, palcami, jebać czystość, pokazał mi z mieszanką obrzydzenia i fascynacji. Ej, zoba, one są wypalone. I tu na scenie weszła Renia. Jezus Maria, Radek, coś ty mu dał? Dlaczego mu dałeś papierosy? Przecież mówiłam ci, żebyś to rzucił, Matko Boska, przecież on się zatruje, do szpitala go trzeba. Mdleję. I tak trajkotała przez bite pięć minut, aż Radek odwrócił się do niej i powiedział tylko wypierdalaj. Po czym rzucił jej tego kiepa w twarz. Ona chyba pierwszy raz od początku związku go posłuchała i wypierdoliła z mieszkania. Po dziesięciu